Z okazji zbliżającego się nowego roku zespół Softline składa wszystkim użytkownikom C G O i C G M L serdeczne życzenia, wielu sukcesów w pracy i w życiu prywatnym w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Korzystając z okazji, już teraz zapraszamy wszystkich użytkowników C G O i C G M L do skorzystania z nowej formy wsparcia, jaką przygotowaliśmy dla Państwa na nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. To bezpłatne, dwugodzinne szkolenia online, organizowane cyklicznie cztery razy w roku. Dzięki nim będą Państwo mogli poznać i nauczyć się nowych lub jeszcze nieznanych sobie funkcji i możliwości naszego oprogramowania, aby wykorzystywać C G O wydajniej, szybciej i lepiej odpowiadać na wymagania zleceniodawców. Do siego roku.